Cześć, zapraszam teraz wszystkie osoby spod znaku Strzelca na czytanie odnośnie tej pierwszej części czerwca oraz to będzie też takie czytanie w odniesieniu do tego nowiu w Bliźniętach, który już był co prawda jakiś czas temu, ale ja robię takie właśnie czytanie od nowiu do pełni i od pełni do nowiu, więc tego się trzymajmy. I jeszcze zanim zacznę, to chciałam tak może przestrzec niektóre osoby, które szukają takiego tarota, który odpowiada bardzo prosto na pytania odnośnie pieniędzy czy miłości. To u mnie te czytania są takie bardzo intuicyjne i tutaj bardziej mi chodzi o poszerzanie swojej świadomości, taką pracę duchową, więc skupiam się na tym. Więc jeśli szukasz jakiegoś może innego tarota, to nie wiem, czy tutaj go <laughs> znajdziesz. No ale wracając do czytania, wierzę też, że te osoby, które mają mnie znaleźć, to mnie znajdą, więc jeśli rezonujesz z moją energią, no to pewnie zostaniesz. I tutaj zaczynamy z kartą siły, później jest umiarkowanie i dziewiątka denarów, więc bardzo fajnie się to zaczyna. Widzę to jako takie wyważenie też pewnych energii w Twoim życiu, że tutaj jest takie właśnie zwrócenie uwagi na to, co już w ogóle toczy się dobrze, tak? Że tutaj jest dużo już dobra w Twoim życiu. I tego się właśnie trzymajmy, tego Ty też się trzymaj i zauważ to. Być może też tutaj chodzi o takie właśnie zaufanie, że wszystko będzie dobrze i karta siły mówi o braku cierpliwości czasem, więc jeśli towarzyszy Ci właśnie takie zdenerwowanie, jakiś taki stres na to może, na to, co czekasz, żeby się wydarzyło, to tutaj jest to przypomnienie, że wszystko będzie dobrze i wystarczy mieć zaufanie czasami. I tutaj jako taka karta wynikowa wyszła ta dziewiątka denarów. Pamiętaj, że jesteś właśnie w takiej ciągłej ochronie i ty już w ogóle masz dostęp do Do tych wszystkich rzeczy, które chcesz, to jest wszystko... Tutaj chodzi o Twoje poczucie w Tobie. Jeśli masz takie właśnie zestresowanie, zdenerwowanie, niecierpliwość, to nie przyciągniesz tych rzeczy, które wibrują właśnie na tym poziomie, które ty chcesz osiągnąć, tak? Więc tutaj widzę taką drogę ku temu, albo raczej może takie przypomnienie. Pamiętaj, że jeśli chcesz osiągnąć to czy to, to musisz mieć taką ufność, że ty już to masz. W ogóle tak może powiem o takiej moim takim małym dzisiejszym odkryciu. Po prostu dzisiaj rano obudziłam się z takim przeświadczeniem, że przecież ja to wszystko zawsze wiedziałam, że żeby coś osiągnąć, to ja po prostu muszę w to wierzyć. Tylko wiem, że to brzmi bardzo, bardzo trywialnie teraz. Ja po prostu poczułam takie głębokie przeświadczenie o tym, że to wszystko, w co ja wierzę, to się dzieje. Więc <laughs> jeśli po prostu wierzę, że na przykład, nie wiem, zdobędę tą pracę albo uda mi się w tym czy w tym, albo osiągnąć to czy to, to tak będzie. To po prostu jakby samo do mnie wręcz przyjdzie. No więc pamiętaj o tym i być może teraz tak, nie wiem, dostałeś jakieś takie potwierdzenie właśnie w postaci tych moich słów, że żeby nie tracić tej wiary, żeby właśnie iść dalej za tym, co czujesz, że ty na przykład wiesz, że ci się uda, nie wiem, założeniu tej firmy, tak? Mówię o takich rzeczach związanych z karierą teraz, bo dziewiątka denarów jest taką właśnie kartą, która mówi bardziej o jakiejś karierze, o jakimś takiej niezależności finansowej, o poczuciu się właśnie godnym tego i zasługującym na to. Więc tak, to jest takie nierozerwalne też to poczucie bycia godnym i właśnie założenie na przykład firmy. <laughs> No więc pamiętaj, że to się tak łączy, że nie ma jednego bez drugiego. I tak, i tutaj widzę też królową mieczy i czwórkę buław, więc tutaj jeśli chodzi o zakładanie jakichś nowych właśnie fundamentów pod coś, to jak najbardziej idź za tym, to jak najbardziej tutaj ci się w tym powiedzie po prostu. To jest takie wypracowane Nawet nie twoją ciężką pracą, tylko taką bardziej twoją wiarą, więc tutaj te rzeczy mogą być na razie jeszcze na takim etapie dojrzewania, tak? Tutaj jest takie ziarenko. W ogóle nie wiem, czy słychać, ale <laughs> idzie burza i trochę grzmi, więc no, coś tu się właśnie zbiera na coś. I tak myślę, że to też właśnie w kontekście tego, co przyjdzie do ciebie. I tutaj wyszła karta diabła. Tylko tak, nie bierz jej jako jakiś taki zły znak, bo tutaj ta karta diabła, ona zawsze symbolizuje nasze ego, czyli pewną część nas, którą wypieramy, kiedy nam się coś nie podoba, kiedy nie jesteśmy w stanie tego tak wszystkiego może połączyć, tak? I zrozumieć. I ten diabeł wtedy tak jakby, no to jest trochę taki nasz krytyk, taki właśnie ktoś, kto nas sabotuje. Więc tutaj widzę to jako takie jakby zwrócenie uwagi, żeby wszystkie twoje części w tobie szły w tym jednym kierunku, że nawet to twoje ego, tak? To takie już jakby trochę oklepane, już takie jakby ponadawane mnóstwo łatek tam jest, że to jest coś złego, że tutaj trzeba się wyzbyć ego, no ale bez tego ego to byś no nie przeszedł w to miejsce, w którym jesteś teraz, tak? To prawdopodobnie też zasługa właśnie tej twojej takiej części, która pozwala ci przeżyć, tak? Która cię trzyma tutaj na tym naszym świecie i nie pozwala ci zrobić jakiejś głupoty, tak? To jest właśnie ten instynkt samozachowawczy, więc widzę tutaj taką jedną wspólną jakby grę do jednej bramki, tak? I tutaj każda twoja część właśnie chce osiągnąć ten sukces, chce osiągnąć to marzenie, do którego ty dążysz. I tutaj jest kwestia tego, żebyś ty po prostu tak zsynchronizował wewnętrznie te wszystkie części, bo jeśli jakaś właśnie część ciebie nie wierzy w to, że tobie się uda, że ty na to zasługujesz, to ci się nie uda. Więc takie właśnie przypomnienie też.
Okej. Jest też rycerz denarów i piątka kielichów. Więc w kontekście tego, co mówiłam, to może też być właśnie dalszy trochę ciąg tego, co mówiłam, to jest tej cierpliwości do siebie przede wszystkim, do swoich być może wybryków, do swoich jakichś trudnych przeżyć też. Bo w piątce kielichów jest taki pewien rodzaj żałoby, jest taki dość duży smutek i ubolewanie nad czymś. I tutaj właśnie mi się to pokazuje jako coś, co ty musisz tak połączyć w sobie, tak pogodzić, żeby przejść dalej, żeby po prostu mieć tą łagodność do siebie. Nie udało mi się jedna rzecz czy druga i to tak godzisz w sobie, ale teraz mi się uda i teraz wiem, że to tworzy mnie jako całość, jako tą osobę, którą jestem teraz, tą osobę, która osiągnie ten sukces. I tutaj właśnie kiełkuje <laughs> ten taki pomysł, on już od jakiegoś czasu tutaj z nami jest. Ja to widzę właśnie w tej dwójce buław i tak jakby widzę, że on tak się pokazuje dopiero na końcu. Więc przed takim właśnie zobaczeniem tych takich pierwszych zielonych pędów, to jest dużo takiej pracy właśnie pod ziemią, takiej wewnętrznej. I nie możesz tak jakby odbierać tego, <laughs> tej właśnie ciężkiej pracy, jakby to powiedzieć, nie możesz temu pędowi odbierać tego, tak? To jakby to go tworzy, to te wszystkie korzenie, które on sobie tam właśnie tworzy, tak? Które on sobie tam rośnie, no to jest też jakaś jego pewna część, jakaś pewna praca. Okej, jakoś tak nieświadomie zaczęłam jeszcze tasować tego tarota i tutaj na koniec karta Asa Kielichów, to tak trochę nadprogramowo dla Was. Więc tutaj pełne uzdrowienie, pełne takie akceptowanie <laughs> na pewno jest istotne. Taka miłość do siebie to jest bardzo istotne. To jest być może ta brakująca część, która teraz poniesie Cię tak naprawdę o parę leveli wyżej w tej Twojej manifestacji, w tej Twojej drodze do sukcesu. No więc mam nadzieję, że sobie dasz tą miłość, że sobie uświadomisz, że to jest tak naprawdę najważniejsze, co musisz sobie dać.
I to jest tak naprawdę tylko tyle. I ty potrzebujesz tylko tyle, nic, nic więcej. Także dziękuję Ci za to czytanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał i widzimy się na następnym czytaniu. Cześć!